Radio Control Tuning. Zbuduj i poprowadź zdalnie sterowane B M W M trzy G T R z prawdziwym silnikiem spalinowym. Numer pierwszy z zestawem części i płytą D V D tylko dziewięć dziewięćdziesiąt. Kolekcja Hachette.
Porozmawiajmy, jak zrobić olśniewające wrażenie. Oto Shine Cream, pierwsza szminka, która sama odnawia swój połysk. Wystarczy, że zaciśniesz usta, a twoja szminka zalśni na nowo. Zapomnij o poprawkach w ciągu dnia. Bądź olśniewająca w każdej chwili.
Czy można ożywić włosy, które po farbowaniu stały się suche i łamliwe? Z Dove teraz już tak. To właśnie dzięki składnikom intensywnie nawilżającym nowa linia Dove Pielęgnacja i Blask ożywia farbowane włosy. Dove. Nawilżone włosy, piękne włosy.
Rower to mój sposób na życie. Jeżdżę codziennie. Zawsze i wszędzie.
Co, w pracy też?
No co ty, ja żyję z niechodzenia do pracy.
Eee, jak to?
Po prostu założyłem własną firmę kurierską. Robię to, co lubię i zarabiam na tym. Ty też tak możesz.
Przedsiębiorczość. Postaw na swoim.
Tak puszysty.
Almette.
Tak świeży.
Almette.
Tak delikatny.
Almette.
Tak pyszny. Almette. Puszysty smak natury.
W dzisiejszym programie zajmiemy się zagadnieniem grosza. Otóż istnieje grosz za es em es-a w popie.
A do tego najtańszy starter na rynku. dziesięć złotych brutto.
<clears throat> Do widzenia Państwu.
Startuj na wybrzeże, bo będzie się działo. Od rana emocje w plażowej piłce nożnej. Do nocy zabawa na Beach Party. Ruszył Lech Beach Soccer Tour dwa tysiące pięć. W ten weekend w Kołobrzegu. Sponsorem imprez na plaży jest Lech.
No dobra, mam jeszcze parę spraw w banku.
A kiedy ja się pouczę?
<laughs> No dobra, ucz się, my zdążymy.
No.
Cześć. O, dzięki.
Ale... No przy...
Przecież muszę ściągnąć film od Julki.
Neostrada T P opcja pięćset dwanaście. Pomaga Ci w codziennym życiu. Szybciej, łatwiej, wygodniej i bezprzewodowo.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Co zrobić, żeby to nie było kolejne nudne popołudnie? Herbal Essences Natural Volume to jest sposób.
Jego pobudzający kwiatowy zapach wprowadza w stan uniesienia, a ziołowa formuła zwiększająca objętość zmienia mycie w rozkoszne doznanie. Więcej objętości, więcej przyjemności.
Tak!
Wow! A ty gotowy na uniesienie? Herbal Essences Natural Volume. Zmysłowy kontakt z naturą.
Ciągle gadam, nie przejmuję się zupełnie rachunkami. Dookoła mam znajomych roześmianych. Ciągle mamy o czym gadać, więc gadamy. A ja ciągle gadam, sami swoi dużo dzwonię, bo jest tanio. Bez promocji na stałe tak zostanie. I już zawsze będę mieć rozmowy tanie. O tak, sami swoi.
Po prostu tanie gadanie.
Chwile spędzane z rodziną są często pełne wzruszeń. Nawet najmniejszy gest może znaczyć tak wiele. Dlatego troszcząc się o moich najbliższych, podaję im najświeższą i najlepszą kawę. Tchibo Family.
A teraz w promocji do wygrania dziesięć Seatów Ibiza i sto tysięcy kubków z rysunkami Andrzeja Mleczki. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Sponsorem programu jest firma Ardo.
Startuj na wybrzeże, bo będzie się działo. Od rana emocje w plażowej piłce nożnej. Do nocy zabawa na beach party. Ruszył Lech Beach Soccer Tour dwa tysiące pięć. W ten weekend w Kołobrzegu. Sponsorem imprez na plaży jest Lech.
Pozbądź się brudu, bez zbędnych sztuczek. Mleczko Cif. Bezwzględne dla brudu, łagodne dla powierzchni.